Natomiast te, które zostały wykorzystane, jeszcze raz powiem, że mogą być użyte jeszcze raz. Czyli nie zwracaj uwagi na to, że tu jest czarne, tu czerwone. Wszystkie pola mogą być przez ciebie użyte. No byleby się nie pokrywały z tymi, co już były. Nie chcę drugi raz na przykład ziemniaka. Szukamy czegoś nowego. Jeszcze wiedzą, trzy podpowiedzi, skoncentruj się na jednej z nich i znajdź rozwiązanie, czyli zwróćcie na to uwagę, bo wiemy, że owczarek nie pasuje, że sokół nie pasuje. Można by coś innego podać, co akurat mogło być w kopercie, a za to jest pięćset złotych, więc znacznie więcej niż nagroda pocieszenia. Trzy minuty i dwadzieścia sekund. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Kozica.
Kozica, nie, pięćdziesiąt złotych jest dla pani, ale już widzę, że korzystacie z podpowiedzi. Już znacznie, znacznie bliżej. Całkiem nieźle. Kozica. No to szukamy dalej. Można koncentrować się na tym zwierzaku z rogami, na gadzie albo na owadzie. Co tam jeszcze jesteś w stanie wymyślić, żeby to, ta nazwa miała w sobie chociaż jedną literkę K w dowolnym miejscu. Myślimy, myślimy, a potem szybka reakcja. Nawet jeśli się nie uda, nawet jeżeli to nie słowo z koperty, to masz pięćdziesiąt złotych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Jakie jest rozwiązanie?
Anakonda.
Anakonda, no nie, ale jest pięćdziesiąt złotych dla pani. To jeszcze nie jest to. Anakonda. O, już nie mam gdzie zapisywać. Anakonda. Nie no, słuchajcie, teraz to już czekam tylko wyłącznie na dobrą odpowiedź. Słuchajcie, powiem wam tak. Ten owad, o którym mówiłam, może nas czasem ukąsić, a może tak. Więc wystrzegamy się tego. No raczej nie lubimy tego owada. Przynajmniej nie chcemy się do niego zbliżać za bardzo. Czyli na pewno nie jest to biedronka, prawda? Bo to była na przykład biedronka, już wiemy, że na pewno nie jest to to, więc szukamy dalej. Pamiętajcie, że w naszym konkursie mogą wziąć udział tylko wyłącznie osoby pełnoletnie i takie serdecznie zapraszam, bo mamy jedną minutę i pięćdziesiąt sekund, kochani, na trzy hasła, więc naprawdę bardzo mało czasu. Zwierzę z rogami, gad, owad. Takie trzy podpowiedzi rzuciłam i mam nadzieję, że przy tych wszystkich podpowiedziach będzie już teraz o wiele łatwiej. Dzień dobry, witam. Halo, halo.
Halo, dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Jaszczurka.
No nie, nie. Jaszczurka, sprawdzę, czy nie mieliśmy jaszczurki wcześniej. Jaskółka, jaszczurki nie było. Więc pięćdziesiąt złotych jest dla ciebie, nagroda pocieszenia, jaszczurka. Słuchajcie, no to może, może ten owad, no została niecała minuta, więc bardzo mało czasu. Co może nas urządlić czasem? No owad. Nie chcemy się do niego zbliżać, gdy go widzimy, to robimy jakoś tak, prawda? Chcemy raczej go odstraszyć. Robi się bąbel, może to spuchnąć i w ogóle nie jest to przyjemne w żadnym stopniu. Swędzi. Co to może być za owad? Literka, literka K jest gdzieś tam w tej nazwie.
Ja myślę, że część osób się domyśla, jestem tego pewna, tylko że bardzo mało czasu zostało i zobaczymy, czy ktoś z was zdąży podać mi tą odpowiedź na antenie. czterdzieści sekund. Ja trzymam mocno kciuki. No skoncentruj się już na jednej rzeczy, już nie myśl o tych wszystkich podpowiedziach. No trzydzieści pięć sekund. Owad może ukąsić. Bąbel się robi. Albo zwierzę z rogami, no można też do tego wrócić. Nie kozica na przykład, bo już było. Nie koza też było. dwadzieścia sekund. Słuchajcie, konkurs się kończy, halo, bo zaśpicie tutaj osiemnaście sekund, chociaż jedną odpowiedź odsłońmy, chociaż jedną kopertę, żeby było pół tysiąca dla kogoś. dwanaście sekund, jedenaście, nie, nie wiem, co się dzieje. Dzie- o, dzień dobry.
Dzień dobry, to jest